Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Na początku muszę coś wyjaśnić. Po pierwsze, cholernie nie znoszę porównań dwóch maszyn. Dlaczego? Choćby dlatego, że na koniec odbiorca podobnego porównania oczekuje prostej odpowiedzi to co jest lepsze. A odpowiedź na to pytanie jest zazwyczaj nie taka prosta, bo każda konstrukcja ma swoje plusy i minusy. Po drugie, w każdym takim porównaniu zapominamy o czynniku ludzkim, który moim zdaniem jest kluczowy dla każdej walki powietrznej. No, ale dzisiaj spróbujemy porównać konstrukcję z zachodu z konstrukcją ze wschodu. Jak zapewne zdążyliście zauważyć, od początku tego tygodnia katujemy na kanale McDonell Douglas F piętnaście Eagle lub też po wszystkich przemianach, zmianach, fuzjach, transfuzjach i tak dalej Boeing F piętnaście Eagle, czyli amerykański samolot wielozadaniowy. No więc pójdźmy krok dalej i spróbujmy porównać go z Su dwadzieścia siedem Flanker, który według fachowców, nie tylko ze wschodu, określany jest generalnie jako maszyna lepsza. Przynajmniej przez niektórych. Postanowiłem, że skupię się na kilku płaszczyznach. Już przystępując do tego porównania, zdaję sobie sprawę, że jeśli nie wygra amerykańska konstrukcja, to będę ruskim agentem, a jeśli wygra amerykańska, to okaże się, że się sprzedałem, więc ocenę pozostawię Wam. Nie oznacza to jednak, że nie zawrę w tym materiale jakiejś swojej opinii, chociaż nie uważam jej za ostateczną. Obie maszyny mają swoje zalety i wady, więc, że tak powiem, ocena jednoznaczna jest dosyć trudna. Na początek garść suchych danych. F piętnaście wykonał pierwszy lot dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. W produkcji jest do tej pory, chociaż stawianie samolotu F piętnaście E X w jednym rzędzie z pierwszymi wersjami produkcyjnymi jest po prostu bez sensu, choćby ze względu na zastosowaną awionikę. Idźmy dalej. Jak do tej pory, w oparciu o niepełne dane, wiadomo o tysiąc dwieście trzydziestu trzech wyprodukowanych egzemplarzach. Spójrzmy teraz na radzieckiego czy rosyjskiego konkurenta tych maszyn. Samolot Su dwadzieścia siedem wykonał pierwszy lot dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Produkcja seryjna była prowadzona w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty do dwa tysiące dziewiętnastego. Według zachodnich danych samoloty tego typu nie powalają pod względem ilości, gdyż linie produkcyjne miało opuścić sześćset osiemdziesiąt egzemplarzy, ale są to dane z roku dwa tysiące dziewiętnastego, a więc nie zaliczono jeszcze dziesięciu lat produkcji seryjnej tych samolotów. Co ciekawe, nie udało mi się dotrzeć do danych na temat dokładnej liczby wypadków z udziałem maszyn Su dwadzieścia siedem, dlatego też nie ma sensu porównywać go pod tym względem z F piętnaście, który od początku służby miał odnotować co najmniej sto siedemdziesiąt osiem wypadków. Póki co w zestawieniu prowadzi więc F piętnaście, który mimo iż jest konstrukcją starszą, to jednak nadal znajduje się w produkcji.
W przypadku Su dwadzieścia siedem problem jest bardziej złożony, gdyż samolot ten stał się podstawą do stworzenia całego szeregu innych konstrukcji i to nie tylko w Rosji, ale także w Chinach. Na Su dwadzieścia siedem opierają się samoloty Su trzydzieści, Su trzydzieści trzy, Su trzydzieści cztery, Su trzydzieści pięć, Su trzydzieści siedem, Shenyang J jedenaście i Shenyang J szesnaście. A zatem, jeśli porównujemy Su dwadzieścia siedem z F piętnaście, to trzeba poważnie się zastanowić, czy liczyć Su dwadzieścia siedem ze wszystkimi wariantami, czy jako jeden wariant. Jeśli przyjmiemy pierwsze rozwiązanie, to mamy remis z lekkim wskazaniem na konstrukcję ze wschodu. Jeśli przyjmiemy drugi wariant, czyli Su dwadzieścia siedem jako taki, to wygrywa F piętnaście. Kolejna kwestia. Dane i możliwości samolotu. Porównywanie długości, rozpiętości i tak dalej, delikatnie mówiąc, w tym przypadku nie ma sensu. Spójrzmy zatem na prędkości maksymalne. Dla Su dwadzieścia siedem w wersji S K jest to bardzo przyzwoita prędkość dwa i pół tysiąca kilometrów na godzinę. Dla F piętnaście dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt siedem i pół kilometra na godzinę. Nieznacznie lepszy jest więc pod tym względem F piętnaście. Problem polega na tym, że samolot rosyjski, czy jak to woli radziecki, znacznie lepiej radzi sobie w walce powietrznej i jest znacznie bardziej manewrowy, czego dowodzi między innymi możliwość wykonania niezwykle widowiskowego manewru znanego jako Kobra Pugaczowa. Manewr polega na tym, że flanker dosłownie staje pionowo i tak jak kobra przygotowująca się do ataku, w odpowiednim momencie rzuca się w dół. Wygląda to bardzo widowiskowo. F piętnaście jest solidnym myśliwcem, ale podobnych cudów nie potrafi. Za to jest o tych ponad sto kilometrów na godzinę szybszy. Moim zdaniem trzeba byłoby stwierdzić, że akurat na tym polu też mamy remis, a zatem po dwóch omówionych wątkach wciąż zero zero, może lekka przewaga, yy, każdej ze stron została wyrównana. W dzisiejszych czasach duże znaczenie ma zasięg i ilość przenoszonego uzbrojenia dodatkowego. Minęły już te piękne czasy, gdy pilot musiał podlecieć do przeciwnika, uderzyć młoteczkiem w zamek K M-u i dopiero mógł zaczynać polowanie. Zacznijmy od zasięgu. F piętnaście i Suchoj Su dwadzieścia siedem mają imponujący zasięg i mogą być wyposażone w różne uzbrojenie. F piętnaście może pozostawać w powietrzu do ośmiu godzin, osiągając maksymalny zasięg tysiąc sześćset kilometrów. Z drugiej strony Su dwadzieścia siedem może pozostawać w powietrzu do dziesięciu godzin z jeszcze większym maksymalnym zasięgiem wynoszącym około dwa i pół tysiąca kilometrów.
Dodatkowo F piętnaście może przewozić ponad sześć ton ładunku, podczas gdy Su dwadzieścia siedem ma jeszcze wyższy pułap potencjalnej ładowności wynoszący około osiem i pół tony. W tych warunkach uznałbym, że Rosjanie strzelili pierwszą bramkę i wychodzą na prowadzenie. Skuteczność bojowa obu maszyn jest trudna do porównania, ale ilość odniesionych zwycięstw jest mocnym atutem świadczącym na korzyść samolotu F piętnaście. Jak do tej pory piloci latający na F piętnaście zapisali na swoje konto ponad sto cztery zestrzelone samoloty i śmigłowce wroga. Najwięcej sukcesów odniesiono na Bliskim Wschodzie. F piętnaście ze względu na liczne zestrzelenia samolotów mig dwadzieścia pięć zyskał sobie przydomek Foxbat Killer, którego nie trzeba chyba nikomu specjalnie tłumaczyć. Nie możemy jednak zapominać, że Su dwadzieścia siedem brał udział w znacznie mniejszej ilości konfliktów zbrojnych, ponadto zwłaszcza amerykańskie F piętnaście przystępowały do walki prawie zawsze, mając za sobą potężne wsparcie w postaci samolotów AWACS, które już na samym wstępie ustawiały starcie na korzyść Amerykanów. Pomimo znacznie mniejszej ilości konfliktów, w których uczestniczył Su dwadzieścia siedem, a także niepełnych danych, choćby wynikających z tego, że obecnie samoloty Su dwadzieścia siedem dość aktywnie operują nad Ukrainą, zresztą trudno też powiedzieć, jak liczyć ostatnie strącenie amerykańskiego drona i tak dalej i w tym rodzaju, no więc Su dwadzieścia siedem ma sześć zwycięstw powietrznych. Very nice, great success, America Strong jeden jeden. Zadajmy sobie jednak pytanie, czy zestrzeliwanie pilotów, którzy mieli jakie takie pojęcie o lataniu, faktycznie jest wielkim sukcesem i to jeszcze w sytuacji, gdy każdy ich krok był śledzony przez amerykańskie awaksy. Moim zdaniem niekoniecznie. Spójrzmy teraz na listę użytkowników. W przypadku Su dwadzieścia siedem trzeba dokonać podziału na użytkowników obecnych i byłych. Wśród tych drugich możemy wymienić Białoruś i, co dość oczywiste, Związek Radziecki, gdyż państwo to przestało już istnieć. Wśród aktualnych użytkowników możemy natomiast wymienić Federację Rosyjską, Angolę, Chiny, Erytreę, Etiopię, Indonezję, Kazachstan, Ukrainę, Uzbekistan, Wietnam, a także Stany Zjednoczone, które posiadają dwie maszyny tego typu sprowadzone z Białorusi i dwie kolejne sprowadzone w dwa tysiące dziewiątym roku z Ukrainy. Ponadto jest tam też kilka samolotów prywatnych. Samoloty są widywane nad strefą pięćdziesiąt jeden i są wykorzystywane między innymi jako wyposażenie jednostek agresorów. No to teraz F piętnaście i trzeba przyznać, że tutaj jest znacznie skromniej, chociaż też ciekawie. Wśród użytkowników mamy Arabię Saudyjską, Izrael, Japonię, Katar, a także Stany Zjednoczone i Singapur.
Pierwszym państwem, które zamierza wycofać F piętnaście ze służby i takie głosy gdzieniegdzie się już pojawiają, jest Korea Południowa, ale wiele wskazuje na to, że proces ten potrwa jeszcze kilka lat, tym bardziej, że przed pojawieniem się wersji F piętnaście E X koreańskie maszyny należały do najnowocześniejszych konstrukcji tego typu. Już na pierwszy rzut oka widać, że Su dwadzieścia siedem jest samolotem kupowanym głównie przez państwa uboższe, które tradycyjnie kojarzą nam się z trzecim światem. To mocny argument po stronie F piętnaście. Z drugiej strony, czy gdyby Su dwadzieścia siedem był konstrukcją słabą, nieudaną, to Amerykanie puszczaliby je nad strefą pięćdziesiąt jeden? Moim zdaniem znowu remis, chociaż nawet z lekkim wskazaniem na Su. Ale ja jestem przecież uprzedzony. Kolejna kwestia, więc awionika, o której będę mówił raczej w dość ogólny sposób. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że porównywanie systemów awionicznych używanych w samolotach amerykańskich i rosyjskich jest dość problematyczne. Amerykanie we wszystkich konfliktach używają maszyn z najnowocześniejszymi dostępnymi zabawkami. Samoloty F piętnaście przenoszą więc radary A N A P G sześćdziesiąt trzy V lub A S A, które dobrze współpracują z pociskami A I M sto dwadzieścia AMRAAM. Ponadto na wyposażeniu maszyn tego typu znajdują się systemy zakłócające A N A L Q sto trzydzieści pięć E C M. W przypadku Su dwadzieścia siedem możemy natomiast wskazać na radar N zero zero jeden, a także dwa dodatkowe zasobniki Sopstia L zero zero pięć E C M. Jest jednak jedno zastrzeżenie. Państwa, które miały okazję użyć bojowo samolotów Su dwadzieścia siedem, zwykle używały wersji eksportowych, które w wydaniu rosyjskim zawsze miały gorsze wyposażenie awioniczne od wersji używanych w kraju. W przypadku eksportu sprzętu amerykańskiego wyposażenie dodatkowe, takie jak bomby, rakiety i tak dalej, trzeba dokupić osobno, co generuje dodatkowe koszty. W przypadku rosyjskiej maszyny, z tego co udało mi się ustalić, dodatkowe wyposażenie dostarczane jest, przynajmniej według znacznej części źródeł, w pakiecie, który potem w razie potrzeby można rozszerzyć. Jest to całkiem niezłe i korzystne, zwłaszcza dla uboższych państw, a więc naturalnych odbiorców radzieckiego i rosyjskiego sprzętu rozwiązanie. A zatem lekkie wskazanie na F piętnaście, ale jednak mimo wszystko ja bym postawił na remis. Podsumowując i zbliżając się już do końca, jeszcze raz przypominam, że to jest tylko moje zdanie i nie musicie się w nim w stu procentach zgadzać. Byłoby to nawet niewskazane, żebyśmy wszyscy mieli takie same zdanie, taką samą opinię. Porównanie samolotów Su dwadzieścia siedem i F piętnaście wypada lekko na korzyść Su dwadzieścia siedem, jeśli chodzi o cenę, a także możliwości manewrowe samolotu czy ilość przenoszonego uzbrojenia podwieszanego i zasięg. W przypadku pozostałych porównywanych parametrów trzeba powiedzieć, że na prowadzenie nieznacznie wysuwa się F piętnaście, choćby przez wzgląd na fakt, że samolot był wykorzystywany podczas pozorowanych walk z najnowszymi samolotami piątej generacji i kilkukrotnie wychodził z nich zwycięsko.
Podobno o tym, czy z walki pomiędzy F piętnaście a F trzydzieści pięć wyjdzie jako zwycięzca F piętnaście czy F trzydzieści pięć, decyduje klasa pilota. No właśnie tak moim zdaniem powinno w walkach powietrznych być. Wygrywa lepszy, bardziej wyszkolony, sprytniejszy i tak dalej. Oczywiście jest sporo opinii amerykańskich pilotów na temat tego, który myśliwiec jest lepszy i jak można się tego spodziewać, prawie zawsze wynika z nich, że najlepszy jest amerykański F piętnaście. Jeden z pilotów posunął się nawet do stwierdzenia, że F piętnaście uzbrojony tylko w działka byłby w stanie pokonać Su dwadzieścia siedem przenoszącego pełny pakiet uzbrojenia. Pomijając już fakt, że jest to sytuacja z gatunku niemożliwe, to pozorowane walki powietrzne pomiędzy obiema maszynami przeprowadzone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku pokazały co innego i zakończyły się dwukrotnym zwycięstwem Su dwadzieścia siedem na dwie stoczone pozorowane walki. Oczywiście fani amerykańskiego sprzętu będą się zżymać, że warunki były nierówne, założenia były nierówne i tak dalej i w tym rodzaju, ale co to zmienia? Su dwadzieścia siedem, pilotowany przez wyszkolonego w czasach radzieckich pilota, pokonał F piętnaście pilotowanego przez Amerykanina. Tak czy inaczej, dla mnie mimo wszystko jest remis. Jednocześnie docieramy do tego momentu, w którym mogę, czy nawet muszę powiedzieć Państwu, że to już koniec i że zapraszam do subskrybowania, a także do komentowania i wspierania kanału, jak również do zbiórki dla naszego kolegi Krystiana, który potrzebuje operacji ręki. Informacja na temat tej zbiórki znajduje się w opisie filmu. Zachęcam również do stawiania mi wirtualnej kawy. Będzie mi to bardzo przydatne, będzie mi również bardzo miło, jeśli zdecydujecie się mnie wesprzeć, ponieważ w ostatnim czasie kanał ma spore problemy, no i być może będę mógł za jakiś czas o tym opowiedzieć. Natomiast zachęcam Was także do tego, abyście udostępnili ten film swoim znajomym, kolegom, rodzinie, matce, siostrze, bratu, a nawet sąsiadowi, nawet jeśli podjechał pod blok nowym Passatem. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia się z szanownym Państwem.